Hej wszystkim, pozdrawiam z nad pięknego jeziora Miedwie. Mieliśmy znowu bardzo pracowity i ciepły, upalny tydzień. Trochę wiało wczoraj, czyli w czwartek, cały dzień padało, było ogromne ulewy, to widzieliście pewnie zalany Szczecin i okolice tutaj. Dzisiaj przez załamanie pogody musieliśmy odwołać wszystkie zajęcia z dziećmi i młodzieżą, ale korzystając z chwili wolnej, bierzemy małe sprzęty i idziemy na wodę. Każdy spragniony, trochę pływania, trochę flauty było. <laughs> I mimo deszczu idziemy popływać. Ale za to wiało i wyszliśmy też troszkę popływać. Wiało fajnie na małe i średnie zestawy, a teraz kończymy zajęcia dla dzieci tygodniowe takimi regatami ze skippers meetingiem, okrążeniem bojki, trasą, komisją sędziowską i zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda na pierwszej boi. Nina, dawaj! Łeło, łeło, no jak się zapilnował?